Z czasem każdy z nas nabiera wprawy. Niezależnie od tego, co robimy, czym się zajmujemy, robimy to na tyle długo, że nabieramy pewności siebie. No i to dobrze, ale... Partnerem odcinka jest staygroup.pl. STAY Newsletter. Umysł początkującego. 8 czerwiec 2023. No tak, gromadzone doświadczenie dodaje spokoju i pewności siebie. I nie ma wątpliwości, że dobrze spędzony czas w danym biznesie może zmienić wszystko. Z czasem wiemy, o co pytać, wiemy, co mówić, wiemy też, o co zapytani zostać możemy. No ale było to ale. No właśnie, zawsze jest jakieś ale. Medal ma dwie strony, jak to mówią. No i w tym przypadku jest podobnie. Nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że wiedza, doświadczenie, opanowanie, pewność siebie są atrybutami, że tak to ujmę, mile widzianymi w sprzedaży. Te wszystkie wymienione w poprzednim zdaniu elementy są wynikiem czasu spędzonego na wykonywaniu określonej czynności albo po prostu na określonym stanowisku. Jasne, że znajdą się osoby, które wykonują swoją pracę przez 15 lat i nie nauczyły się prawie niczego, ponieważ po prostu nie chcą się uczyć. Ale wierzę w to, że wy do tych osób nie należycie, więc lećmy po prostu dalej. Jak wspomniałem wcześniej, ten medal ma też drugą stronę, jak podobno każdy. A jest nią skumulowana wiedza, doświadczenie i opanowanie, które z czasem może zamienić się w pychę i dostarczyć nam wrażenia, że już wszystko wiemy i już wszystko widzieliśmy. I to jest największy problem w tej układance. Bowiem niezależnie od tego, ile czasu już robicie swoją robotę, jak jesteście w tym dobrzy, jak bardzo skuteczni, to nie ma technicznej możliwości, żebyście już wszystko robili, wszystko widzieli i w efekcie wszystko wiedzieli. Jeżeli rozmawiamy o sprzedaży i obsłudze klienta, to jest ona umiejętnością składającą się z wielu pomniejszych. Jedną z nich jest na przykład zaangażowanie, kolejną okazywanie empatii, kolejną może być tak zwane aktywne słuchanie, a nie da się robić tego wszystkiego bez żywego zainteresowania swoim rozmówcą. Znowu, idąc dalej, jeżeli jesteś przekonany czy przekonana, że wszystko wiesz, że wszystko widziałeś, widziałaś, to jak ty się masz żywo interesować swoim rozmówcą? No właśnie, i tu pojawia się dodatkowa umiejętność. Jak wspomniałem już kiedyś, to jeden z tych malutkich klocków, które czynią dobrych handlowców tymi najlepszymi. Ta umiejętność to
Cykloped.
Niezupełnie. To był
umysł początkującego. Pojęcie to bierze się ze sposobu naszego myślenia wtedy, gdy jesteśmy dopiero na początku naszej drogi. W danym biznesie, w danej branży, w danej firmie, w ogóle na początku często czegokolwiek. Na początku wszystko jest nowe, ciekawe, jest świeże. Nasz umysł nastawiony jest na zbieranie informacji. Chcemy się dowiedzieć więcej z każdego źródła, dlatego że potrzebujemy się tego dowiedzieć. Po prostu tego potrzebujemy. Jesteśmy nastawieni na uczenie się, na słuchanie, na zbieranie informacji. Z czasem jednak wielu ze sprzedawców gotujących się w tym swoim sosie zapomina, jak to było na początku, zapomina o swojej ciekawości i wydaje im się, że już wszystko wiedzą, wszystko widzieli i wszystko słyszeli. Konsekwencje takiego sposobu myślenia są zawsze opłakane. Kiedy masz spotkanie z nowym klientem, twój mózg automatycznie pakuje go do jakiejś szufladki. Wkłada go w jakieś ramy, bo na przykład gość prowadzi piekarnię. A ty przecież sprzedawałeś swoje rozwiązanie już do 17 piekarni i wiesz, jak to zrobić w tym 18 przypadku, co nie?
Wiem,
Ale nie powiem.
No cóż, z takim nastawieniem nigdy nie dowiesz się, jak to jest naprawdę. Umysł początkującego to umiejętność doskonale pokrywająca się ze wszystkimi innymi zasadami związanymi z procesem rozwoju i uczenia się. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że wielu sprzedawców z czasem, kiedy nabiera wiedzy i doświadczenia, to koniecznie mają potrzebę się tym pochwalić. Ja wiem, że sprzedawcy mają problem też z tym, że nie pozwalają sobie na ciszę na spotkaniu albo nie pozwalają sobie nic nie mówić, ponieważ myślą, że tracą kontrolę. Sprawa jednak ma się zupełnie przeciwnie. Umysł początkującego daje ci możliwość wykorzystywania ciekawości. Zachęca cię do słuchania, do zadawania pytań, do poznawania i w efekcie do budowania swojego własnego zasobu wiedzy. Jak to mawiają, skoro mamy dwoje uszu i jedne usta, to być może coś istotnego jest w tej proporcji. Sam proces nastawienia się na słuchanie sprawi, że kiedy zamilkniesz, zaczniesz pytać i z ciekawością kolekcjonować odpowiedzi swoich rozmówców, to bardzo szybko i bardzo dużo się po prostu nauczysz. W momencie, w którym mówisz, pojawia się tylko to, co wiesz. W momencie, w którym przestaniesz i zaczniesz słuchać, być może nauczysz się czegoś nowego. Zatem umysł początkującego to dla osób niepoczątkujących pewne dodatkowe narzędzie, pewna cenna umiejętność do tej wspaniałej skrzynki narzędziowej, którą uzupełniamy i o którą powinniśmy dbać całe nasze życie. Jeżeli poczujesz przez moment, że masz wrażenie tego, że już wszystko wiesz w tym temacie i wiesz, jak potraktować tego klienta, kiedy usłyszałeś: dzień dobry, mam tartak i potrzebuję piłę, to się zatrzymaj, zrób oddech i zacznij zadawać pytania w taki sposób, jakbyś pierwszy raz usłyszał słowo tartak i piła i dowiedz się dokładnie, o co chodzi. Baw się dobrze. Dzięki za to, że tutaj jesteś. Jeżeli te treści Ci się podobają i są dla Ciebie przydatne, to opowiedz nam o tym w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli chcesz, to możesz go oczywiście udostępnić swoim znajomym czy na swoich mediach społecznościowych. Wszystkie takie udostępnienia będziemy oznaczać na naszym Instagramie @staymaciej. Pamiętaj też o tym, żeby polajkować ten film i zasubskrybować nasz kanał. Algorytmy to lubią, no a ja lubię to jeszcze bardziej. STAY Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy.